Edukacja powinna przygotować dzieci na wyzwania dorosłego życia. Uczniowie od najmłodszych lat powinni mieć możliwość kształtowania umiejętności ważnych na przyszłym rynku pracy, obcując jednocześnie z nowoczesną technologią. Właśnie dlatego powstało Laboratorium Edukacyjne SkriLab. Utrzymane w duchu metodologii STEAM, kształtuje umiejętności krytycznego myślenia, kompetencje zespołowe i pobudza kreatywność z pomocą druku trzy D, robotyki czy programowania. Nowość w szkole? Bez obaw. Dzięki wdrożeniu i opiece ze strony Skriware pedagodzy zyskują narzędzie, które wesprze ich w prowadzeniu fascynujących lekcji nie tylko w klasie, ale także zaangażuje uczniów podczas nauczania zdalnego. Wiemy, że tylko pewny swoich kompetencji edukator może skutecznie przekazywać dalej wiedzę. Dlatego w sercu naszego laboratorium znajduje się Skriware Academy, platforma dla nauczycieli. Do dyspozycji pedagogów oddajemy stale rosnącą bazę gotowych scenariuszy na przedmioty takie jak nauczanie wczesnoszkolne, chemia, fizyka, geografia, biologia, technika, matematyka czy informatyka. Skriware Academy to przepis na ciekawe zajęcia. Wszystkie scenariusze są zgodne z podstawą programową szkół i zawierają odpowiednie konspekty. Zostały też dostosowane do warunków nauczania zdalnego. Dbamy o to, aby zdjąć z Waszych barków jak najwięcej ciężaru związanego z zachodzącą transformacją cyfrową szkolnictwa. Platforma zawiera również bazę kursów online tworzonych z myślą o rozwijaniu kompetencji i pobudzaniu zainteresowania technologiami wśród kadry pedagogicznej. Każdy przedmiot, a także inne szkolne inicjatywy mogą zostać wzbogacone poprzez wykorzystanie elementów SkriLabu. Począwszy od najbardziej intuicyjnej i przyjaznej użytkownikowi drukarki trzy D na rynku, Skriware dwa. Nauczcie się modelowania dzięki narzędziu online trzy D Playground. Pobudzajcie wyobraźnię i duszę innowatora, projektując zdalnie własne roboty w kreatorze lub po prostu skorzystajcie z biblioteki SkriMarket, gdzie znajdziecie ponad dwadzieścia tysięcy gotowych modeli edukacyjnych. Prototyp mózgu, kula ziemska, a może medal na szkolne zawody. Od gotowego wydruku dzieli Was tylko jedno kliknięcie. W skład SkriLabu wchodzi także dziesięć robotów edukacyjnych, na których uczniowie poznają nie tylko tajniki programowania, ale nauczą się też podstaw konstrukcji i elektroniki. Własnoręcznie składając Skriboty ze wsparciem specjalnie przygotowanych kart i mat inżynieryjnych.
Popuśćcie wodze wyobraźni. Dodatkowe elementy robota lub samodzielne konstrukcje zbudujecie dzięki dziesięciu zestawom klocków konstrukcyjnych SkriKit. Wiecie już, o co chcecie poprosić robota? Zaprogramujecie go z pomocą narzędzi o różnym stopniu zaawansowania. Od stworzonej przez zespół Skriware intuicyjnej i przyjaznej aplikacji mobilnej SkriApp, poprzez ArduBlocks na Arduino kończąc. Naukę ze Skribotami wspierają maty i karty edukacyjne, jeszcze bardziej uatrakcyjniając formę prowadzonych zajęć i wychodząc poza ramy samego programowania. Wszystkie elementy laboratorium edukacyjnego SkriLab zostały zintegrowane tak, aby ułatwić ich codzienne zastosowanie na lekcjach, niezależnie od tego, czy odbywają się w szkole, czy zdalnie. Chcemy tworzyć rozwiązania dla edukacji, które pomogą we wdrażaniu nowoczesnego nauczania w polskich szkołach i będą często wykorzystywane przez nauczycieli i uczniów. Kryzys klimatyczny, pandemie, nieuleczalne choroby, wszystko, czego potrzebują młodzi odkrywcy, to umiejętności samodzielnego myślenia, łączenia faktów i szukania kreatywnych rozwiązań przy wykorzystaniu magii dostępnej technologii. SkriLab. Edukacja jutra. Dziś.